Jeżeli jesteś osobą, która lubi dawać z siebie dużo więcej niż dostawać, która jest tak zwanym people pleaserem i która uważa wręcz, że otrzymywanie za dużo, chęć otrzymywania więcej to jest coś próżnego, złego i dobrze ci jest z tym, to spoko. To nie jest po prostu filmik dla ciebie. To jest filmik dla osób, które wiedzą, że mogą otworzyć się na więcej, chcą dowiedzieć się, jak to robić, chcą poznać konkretne praktyki i wskazówki. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to cześć, dzień dobry, ja nazywam się Maya Wieczorek, na tym kanale rozmawiamy o świadomej manifestacji i o tym, jak ją sobie maksymalnie ułatwić i uprzyjemnić, a dzisiaj rozmawiamy sobie o tym, jak otworzyć się na otrzymywanie więcej, jak zamanifestować w Twoim życiu otrzymywanie więcej. Nawet notatki sobie zrobiłam, słuchajcie. Pierwszą rzeczą, którą chcę, żebyś wiedziała, to to, że fakt, że chcesz otrzymywać więcej, to nie jest nic złego. Nie kieruj się tym, co ci mówią inni ludzie na temat tego, ile ty chcesz otrzymywać. Dlaczego? Dlatego, bo jedna osoba może spojrzeć na ciebie i pomyśleć, że ty wcale nie chcesz dużo od życia, w zasadzie to takie minimum. Ktoś inny może pomyśleć, że masz nierealistyczne standardy. <laughs> Nie kieruj się tym, co ci powiedzą ludzie. W zasadzie to im bardziej zmieniasz twoje przekonania na temat ludzi, pracujesz nad self-konceptem, jest masa materiałów o tym na tym kanale, także zapraszam tam, nie będę się teraz rozgadywać na ten temat, ale im więcej miłości masz do siebie tak naprawdę, im wyższy masz ten self-concept, tym bardziej twoje otoczenie będzie zgodne z tym, czego ty rzeczywiście chcesz doświadczać od życia. I tym więcej wspierających ludzi będziesz miała, którzy będą totalnie otwarci na to, na co ty się chcesz otworzyć, czy na twoje standardy po prostu. Słowo standardy jest takie teraz przerażające i ostatnio bardzo popularne w internecie, ale standardy każdy jakieś ma, będę tego słowa tutaj często <laughs> używać. Także trigger warning. I jeżeli chcesz poszerzyć tą swoją gumkę recepturkę na to, żeby dostawać więcej, czy to od partnera, czy to od pracodawcy twojego chcesz zarabiać więcej na przykład, chcesz dostawać więcej komplementów, twoim zadaniem i tak naprawdę najważniejszym, co musisz zrobić, to jest zmiana mentalna. I może ci się wydawać, że no, żeby zarobić więcej, to ja muszę po prostu pracować więcej i ciężej, czy inaczej muszę pracować, muszę wykonywać jakieś działania. Fakt faktem, my cały czas wykonujemy jakieś działania. Nawet jeżeli cały dzień leżysz w łóżku i nic nie robisz, czy leżysz cały dzień w łóżku i afirmujesz, to dalej jest jakaś czynność, ty dalej coś robisz. I teraz pytanie, co warto robić, co nie.
To tutaj każdy sobie wiadomo sam odpowie, co chce robić, co nie. Natomiast w momencie, kiedy ty nie zmienisz twoich przekonań na temat tego, co jest dla ciebie dostępne, co ty możesz otrzymywać, co nie, to nieważne ile wysiłku byś włożyła, nieważne jak ciężko byś pracowała, te efekty nie będą spektakularne. Nie chodzi o to, żeby nie wiadomo jak ciężko harować. Chodzi o to, <laughs> żebyś ty mentalnie otwierała się na to, że możesz dostawać więcej i w momencie, kiedy będziesz się na to otwierać mentalnie, to twoje działania będą zgodne z tymi przekonaniami i będą manifestowały się nowe okoliczności. Czyli na przykład zamiast harować po prostu dodatkowe godziny i być na... Słyszałam kiedyś historię dziewczyny, która po prostu w pączkarni pracowała na 20-godzinnej zmianie. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle zgodne z prawem, żeby w ten <laughs> sposób pracować, ale miała miejsce taka sytuacja. Nie chodzi o to, żebyś ty po prostu brała więcej godzin, żeby zarobić więcej, tylko twoje działania będą powiązane z tym, że okej, ty się możesz otworzyć na więcej, bez konieczności harowy i przykładowo wpadnie ci do głowy jakiś pomysł na to, żeby wysłać CV w jakieś inne miejsce, które może do tej pory wydawało ci się nie dla ciebie, że ty masz za małe kwalifikacje na to, czy może ty nie możesz tyle zarabiać, no bo <laughs> nie jesteś godna z jakiegokolwiek powodu. Wyślesz CV w jakieś miejsce, gdzie po prostu stawki są takie, że po prostu ci się śniły po nocach, twoje marzenia to były i nagle cię przyjmą. Przykładowo, albo ile ja miałam takich sytuacji, gdzie ktoś po prostu chciał mi dać pieniądze. Czy z mojej rodziny, nawet nie z mojej rodziny to były osoby, które po prostu chciały mi dać albo randomowo mi dały. To brzmi crazy, dla mnie też, powiem szczerze, kiedyś brzmiały crazy takie historie, teraz to jest dla mnie norma. I dlaczego to jest dla mnie norma? Dlatego, bo ja poszerzałam się mentalnie przede wszystkim na to, że mogę otrzymywać więcej. W momencie, kiedy ja się skupiłam na tym mentalu bardziej niż na zapierniczu w rzeczywistości zewnętrznej, to ewentualne działania, które podejmowałam, po pierwsze podejmowałam z bardzo dużą przyjemnością, jak wykonywanie pracy jakiejkolwiek, takiej zawodowej, czy pójście w jakieś konkretne miejsce nawet, czy zadzwonienie do kogoś totalnie randomowo i bez jakichś intencji typu daj mi, daj mi, nie. <laughs> Moje działania naturalnie były zgodne z tymi nowymi przekonaniami, dlatego, bo skupiłam się na moich przekonaniach najpierw. I bardzo ważna rzecz, którą też tutaj zapisałam, to zastanowienie się, czy ty nie oceniasz przypadkiem innych osób, które mają więcej.
Przyznam szczerze, że ja sama byłam kiedyś osobą, która naprawdę głównym tematem rozmów ze mną były sprawy innych ludzi i ocenianie innych ludzi. Z perspektywy obecnej mnie uważam, że to było bardzo przykre, <laughs> ale i tak, i tak wysyłam bardzo dużo miłości do tej przeszłej wersji mnie. Anyways, zastanów się, czy ty przypadkiem, nawet może nie głośno, tylko w głowie, nie myślisz sobie czasami, o, ta nie powinna tyle brać za swoją pracę, ona nie jest tyle warta, ona na pewno nie jest taka dobra, żeby brać tyle pieniędzy za to. <laughs> Ten jej produkt na pewno nie jest taki dobry. Albo, a dlaczego ta dostaje tyle od swojego chłopaka, skoro nie jest ani mądra, ani ładna? Z jakiej racji? Z jakiej racji? <laughs> Albo przykładowo, a dlaczego ona jest na takim stanowisku, a ja nie? Albo nawet nie, że dlaczego ja nie, tylko jej się nie należy. Ona nie jest na tyle wykwalifikowana, żeby tyle zarabiać, żeby tyle dostawać. <laughs> Zastanów się, czy oceniasz innych w ten sposób, bo tak naprawdę te wszelkie oceny, które ci przepływają przez głowę, to tak naprawdę nie jest o innych ludziach. Może ci się wydawać, że jest, ale to jest tak naprawdę lustro ciebie. I lustro tego, co ty myślisz, że jest dostępne dla ciebie. Fakt, że ty w ogóle zwracasz uwagę na to, że o, ta na pewno nie zasługuje na to, żeby tyle dostawać. Fakt, że ty zwracasz uwagę na jakieś takie pierdoły i myślisz w ogóle o tym, to jest lustro ciebie. <laughs> Gdybyś ty naprawdę uważała, że ty jesteś warta więcej, to nie poświęcałabyś, w ogóle ci by przez myśl nie przeszło, żeby myśleć o innych ludziach w taki sposób. Albo gadać o nich, ale nawet myśleć. Więc zrób sobie taki rachunek sumienia i się zastanów, czy oceniasz innych w ten sposób. I jak się przyłapiesz na tym, że to robisz, powiedz sobie hej, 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 stop. Stop. Czy to tak naprawdę jest o niej, czy o mnie? Bo wydaje mi się, że ja teraz <laughs> tak naprawdę mówię o sobie. I wiem, że myśląc w taki sposób o nim czy o niej, tak naprawdę sabotuję samą siebie i nie wnoszę nic dobrego do świata. Na pewno się nie otwieram na to, żeby samej mieć więcej. Co ja próbuję tym wnieść? Nic. <laughs> Wydaje mi się, że robię coś dobrego, ale tak naprawdę nie robię nic dobrego ani dla świata, ani dla siebie w ten sposób. To jest pierwszy bardzo ważny krok. Zrób sobie ten rachunek sumienia. Po drugie, żeby poszerzać tą swoją gumkę recepturkę <laughs> na to, co jest dla ciebie dostępne, możliwe, co ty możesz otrzymywać, ile ty możesz otrzymywać. Ważne jest obserwowanie tego, co ty sobie powtarzasz w głowie, obserwowanie tego, jak ty się zachowujesz w momencie, kiedy ty coś dostajesz, albo ludzie z zewnątrz dostają coś, co ty byś na przykład chciała. Co ty czujesz wtedy?
Jaką historię sobie powtarzasz? Czy powtarzasz sobie, że no wszyscy to mają oprócz mnie? Ciekawe dlaczego, może za mało wiem, może coś jest ze mną nie tak. Nie, oni po prostu są otworzeni na to, że mogą to dostać. <laughs> Nawet jeżeli nie robią świadomie żadnej pracy wewnętrznej w tym kierunku. Kolejną rzeczą związaną z pracą wewnętrzną, którą polecam Ci wykonać, żeby otworzyć się na otrzymywanie więcej, weź swój journal. Jeżeli nie masz, to sobie załóż jakikolwiek zeszyt i zastanów się. Jest na pewno coś w życiu, co byś bardzo chciała. Na czego otrzymywanie bardzo byś się chciała otworzyć. Może to jest tak zwany princess treatment od partnera. <laughs> Otrzymywanie dużo dobrego traktowania czy jakichś prezentów materialnych. Może to jest zarabianie więcej, może jedno i drugie, może coś jeszcze, może to jest więcej zaproszeń na spotkania od znajomych, może więcej komplementów od ludzi, cokolwiek, co wiesz, że chcesz, zastanów się, posiedź sobie chwilę nad tym. Może chcesz pojechać na wakacje, czy wyjechać w jakieś miejsce, ale wychodzisz z założenia, że to nie jest dla ciebie dostępne, bo ani nie mam czasu, ani praca jest nie taka, żebym mogła sobie jeździć, a to nie mam pieniędzy, a to coś tam. To są wymówki twojego umysłu logicznego, które cię stopują przed tym, co ty rzeczywiście chcesz zrobić. I <laughs> zapisz sobie w zeszycie, najlepiej zrób sobie taki baner z nazwą tego, co ty chcesz dostawać i wypisz twoje przekonania, to, co ci po prostu przychodzi do głowy. Dlaczego czujesz, że jeszcze nie jesteś na to otwarta? Dlaczego jeszcze tego nie mam? Szczerze wypisz sobie to, co ci przychodzi do głowy. Szczerze. Skreśl później te rzeczy, tak żebyś ty widziała, co tam jest napisane. I pod spodem zapisz sobie odpowiedniki tego. Przykładowo, nie zarabiam tyle, ile bym chciała, bo jestem niewykwalifikowana jeszcze, bo muszę zrobić więcej. Przykładowo, nie dostaję od partnera tyle, ile bym chciała, bo z moją energią <laughs> jest coś nie tak, bo nie jestem wystarczająco dobra. Zapisz sobie cokolwiek ci przychodzi i zmień to. Jestem wystarczająco wykwalifikowana. Robię wystarczająco. Robię nie dlatego, bo muszę, tylko dlatego, bo chcę, bo czuję po prostu fun robiąc to. Jestem zajebistą partnerką, wnoszę do związku bardzo dużo samym moim byciem i energią i moją wiedzą życiową. <laughs> Wnoszę maksymalnie dużo do związku i wiem, że mogę dostawać po prostu więcej również, bo wiem, że sama wnoszę dużo. Przykład. I teraz twoim obowiązkiem <laughs> jest utożsamianie się najbardziej jak potrafisz w głowie z tym, co sobie zapisałaś na nowo.
W formie afirmacji. Będziesz się czuła dziwnie powtarzając to sobie, ale jak powtórzysz to sobie setki razy czy tysiące, to to się stanie dla ciebie czymś normalnym i oczywistym. I w momencie, kiedy ty będziesz sobie prała na nowo mózg tymi przekonaniami, to twoje działania <laughs> będą totalnie zgodne z tymi nowymi przekonaniami. I poprzez działania mówię, nie mam tutaj na myśli wypruwania sobie żył ciężką harówą, tylko wszystko, co ty robisz. W jaki sposób chodzisz, wysławiasz się, jakie komunikaty wysyłasz. Na poziomie totalnie podświadomym będziesz robiła rzeczy, które będą cię otwierały na to, czego ty chcesz doświadczać. Będą cię otwierały na więcej. I na jakieś konkretne rzeczy, które ty chcesz doświadczać i na więcej po prostu. Tutaj też w momencie, kiedy dbasz o swój self-concept i zmieniasz przekonania na temat samego otrzymywania, że to jest coś dobrego, wspaniałego, super, <laughs> to będziesz dostawać więcej, nie tylko jakichś po prostu rzeczy, które sobie zaplanowałaś w głowie, że tak mają być, tylko będziesz dostawać więcej miłych niespodzianek od wszechświata. I myślę, że to jest coś, co po prostu każda osoba <laughs> już po prostu, która pracuje nad swoim self-konceptem, czy osoby, które słuchają Rampage'u Soczysta Bogini zwłaszcza, już są w stanie się z tym utożsamić. <laughs> I kolejna bardzo ważna sprawa to jest coś, o czym powiedzieliśmy sobie też już trochę na początku. To są przekonania na temat otrzymywania samego w sobie. Istnieje taka kultura skromności bardzo duża <laughs> w naszym społeczeństwie. Otrzymywanie to jest coś złego, nie powinno się prosić o więcej, nie powinno się, nie chodzi tutaj o po prostu, wiecie, bycie przykładowo w stosunku do partnera jakąś opryskliwą, że ty powinieneś mi dawać to, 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 to. Nie. <laughs> Nie o to mi tutaj teraz chodzi. Chodzi mi o strach przed w ogóle myśleniem o tym, że chcę więcej. Strach przed otrzymywaniem. Ja sama widzę, że naprawdę <laughs> jak dopiero zaczynałam się wtajemniczać w świadomą manifestację, to ja wiedziałam, czego chcę. Ja wiedziałam, że chcę i zarabiać więcej, i chcę dostawać więcej w relacjach, bo miałam wrażenie, że daję z siebie 100%, a dostaję po prostu 1. Ale przez to, że ja miałam beznadziejne przekonania na temat otrzymywania, to ja się sabotowałam. I w momencie, kiedy już przychodziła okazja, żeby otrzymać coś, żeby osiągnąć coś, przykładowo, żeby zarabiać więcej, to ja albo w ogóle nawet nie zauważyłam tej okazji i dopiero z czasem, kiedy otworzyłam się na to otrzymywanie, zauważyłam, że o kurczę, miałam taką okazję, <laughs> albo w ogóle odrzucałam jakieś propozycje ze strachu wręcz.
Naprawdę. I to jest coś, co, no mówię, zauważyłam dopiero z czasem, kiedy zaczęłam się otwierać na nowo, czy nawet nie, że na nowo, tylko zaczęłam się otwierać na więcej. Zauważyłam te wszystkie okazje, które mi umknęły przez to, że bałam się otrzymywać, bo uważałam, że otrzymywanie to jest coś złego, zarabianie dużo to jest coś złego. Słuchajcie, pieniądze w rękach dobrych ludzi to jest coś, czego my potrzebujemy na tym świecie. Bardzo dużo ludzi patrzy na bogatych jako na złych. Jak chcesz się wzbogacić, to znaczy, że jesteś próżna i głupia, <laughs> że w ogóle myślisz o tym. Pieniądze nie są najważniejsze. Takie są przekonania. Słuchajcie, pieniądze tak naprawdę nie zmieniają cię. One tylko uwydatniają, jakim ty człowiekiem byłaś przez całe życie, jakimi ty wartościami się kierowałaś przez całe życie. Teraz po prostu, kiedy masz więcej na koncie, to jesteś w stanie twoje przekonania bardziej uwydatnić na zewnątrz. Pieniądze cię nie zmieniają. One tylko pokazują, kim ty byłaś cały czas. I jeżeli jesteś osobą empatyczną, której zależy na pokoju na świecie, jakkolwiek to nie brzmi, to wzbogacenie się to jest wręcz twój obowiązek. Bo pieniądze w rękach dobrych ludzi, którzy wydają je na dobre cele, że tak to ujmę, przy czym dobre to jest też tutaj wiadomo bardzo subiektywne stwierdzenie. Pieniądze w rękach takich ludzi to jest coś, czego my wszyscy potrzebujemy. Więc wzbogacenie się twoje jest dla dobra ogółu, nie tylko twojego. Możesz o tym myśleć w ten sposób. <laughs> I ktoś może ewentualnie pojawić się oceniający cię, że no jesteś złym człowiekiem, <laughs> jeżeli chcesz po prostu zarabiać więcej, brać za swoje usługi więcej przykładowo. I bardzo często to są osoby, które same bałyby się, czy uważają, że nie są godne zarabiania tyle, ile ty byś chciała na przykład, czy otrzymywania w związku tyle, ile ty w swoim byś chciała otrzymywać. I mając to z tyłu głowy, to sprawi, że twoja uwaga nie będzie aż tak skupiona na tych ludziach, na tym, co oni mówią. Nie będziesz tego brała tak do siebie. I przez to, że twoja uwaga nie będzie na nich skierowana, tylko będzie skierowana na otrzymywanie więcej, to bardzo szybko w twojej rzeczywistości zamanifestują się osoby, które będą ci chciały dawać więcej, czy które będą miały podobny mindset do ciebie po prostu, które będą sprzyjające. Nawet nie, że podobny mindset, tylko które po prostu będą wspierające dla twojego wzrostu. Bo gdzie leci uwaga, tam leci energia. Wiadomo, jak się skupiasz na ludziach, którzy coś tam szczekają, masz wrażenie, że ich jest coraz i coraz więcej, a nie coraz i coraz mniej i się zastanawiasz, gdzie są ci wszyscy ludzie, którzy też chcą zamanifestować życie marzeń i nie mają tylu niesprzyjających przekonań. <laughs> W momencie, kiedy nie będziesz się tak skupiać na tych ludziach, to ja ci gwarantuję, że bardzo szybko się zamanifestują tacy, których ty chcesz mieć wokół siebie. Naprawdę. I otrzymywanie to nie jest nic złego. Pamiętaj o tym. I jeżeli zależy ci, uwaga, uwaga, bo ja mam coś wspaniałego tutaj jeszcze dla was, mój najnowszy zestaw, który nazywa się Otrzymuję. <laughs> I w jego skład wchodzi Rampage, czyli taśma z afirmacjami i z przekazem podprogowym, która nazywa się Uwielbiana i Rozpieszczana, <laughs> która pomaga Ci otwierać się na otrzymywanie więcej od wszechświata, innych ludzi, więcej i jakichś konkretnych rzeczy, które sobie upatrzyłaś, i dóbr generalnie. Właśnie po to jest ten Rampage, żebyś mogła stać się bardziej rozpieszczona w pozytywnym tego słowa znaczeniu. A medytacja Otrzymuję to jest medytacja, która pomaga Ci się otworzyć na otrzymywanie więcej w bardzo konkretnych aspektach życia. Przykładowo raz możesz tą medytację sobie zrobić na otrzymywanie więcej od partnera, drugi raz na otrzymywanie więcej pieniędzy, jeszcze innym razem na więcej komplementów, czy na cokolwiek innego. I kocham te narzędzia. Pomimo że są stosunkowo nowe, to ja już namacalnie widzę ich wpływ u siebie i widzę, że osoby, które przetestowały, też sobie bardzo chwalą, zwłaszcza tą medytację. Przyznam szczerze, że na początku dla mnie myślałam, że wow, no ten Rampage petarda, medytacja też, ale jednak ten Rampage to jest numer 1. A wy mi mówicie, że jest u was po prostu na odwrót, że Rampage jest też genialny i świetnie u was działa, ale że ta medytacja to jest po prostu pff. <laughs> Jestem tym bardzo pozytywnie zaskoczona. Widocznie gdzieś też podświadomie wierzyłam, że ta medytacja to jest jednak petarda. Także linki do tych narzędzi zostawiam Ci w opisie tego filmiku. Jeżeli chcesz narzędzi, które pomogą Ci dużo szybciej, sprawniej i przyjemniej otworzyć się na otrzymywanie więcej i poszerzać tą Twoją gumkę recepturkę, <laughs> jak ja to nazywam. W linku na dole też Ci zostawiam moje inne narzędzia, inne medytacje, rampage, e-booki, jak i szczegóły mentoringu 1 na 1 ze mną, także jeżeli jest coś odnośnie świadomej manifestacji, co chcesz skonsultować, albo coś odnośnie self-konceptu, to wszystkie szczegóły masz na dole. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże Ci otrzymywać więcej, otworzyć się na otrzymywanie więcej. Jestem niesamowicie ciekawa Waszych efektów po tej pracy wewnętrznej, <laughs> bo wiem, że będą epickie. I co? Dziękuję bardzo, buziaki i do usłyszenia w kolejnym materiale.